Przypomniawszy jednak sobie, że jest tu z wizytą, szybko począł się ubierać. Ledwie skończył, delikatnie zapukano do drzwi i wszedł stary służący. Jaśnie pani prosi do stołu. Wokulski udał się za nim. Minął korytarz i po chwili znalazł się w obszernym pokoju jadalnym, którego ściany do połowy były przysłonięte taflami z ciemnego drzewa. Panna Felicja rozmawiała w oknie z Ochockim, przy stole zaś między panią Wąsowską i baronem siedziała prezesowa, między wysoką poręczą. Zobaczywszy swego gościa, wstała i wyszła parę kroków naprzód. Witam cię, panie Stanisławie, rzekła, i dziękuję, żeś posłuchał mojej prośby. Gdy zaś Wokulski pochylił się do jej ręki, pocałowała go w czoło, co na obecnych zrobiło pewne wrażenie. Siadajże o tu, koło Kazi, a ty, proszę cię, pamiętaj o nim. Pan Wokulski zasługuje na to, odparła wdówka. Gdyby nie jego przytomność, pan Ochocki połamałby nam kości. Cóż znowu? Nie umie powozić nawet parą koni, a rwie się do czwórki. Już wolałam go, kiedy sobie po całych dniach łapał ryby. Boże, jakie szczęście, że się nie ożenię z tą kobietą! Westchnął Ochocki, serdecznie witając Wokulskiego. O panie, panie, tylko jeżeli ofiarujesz mi się na męża, to lepiej zostań furmanem, zawołała pani Wąsowska. <laughs> Ci zawsze kłócą się, rzekła ze śmiechem prezesowa. Weszła panna Ewelina Janocka, a w parę minut po niej drugimi drzwiami Starski. Powitali prezesową, która odpowiedziała im życzliwie, lecz z powagą. Podano śniadanie. U nas, panie Stanisławie, mówiła prezesowa, jest taki zwyczaj, że schodzimy się wszyscy obowiązkowo tylko do stołu. Poza tym każdy robi, co mu się podoba. Radzę ci więc, jeśli boisz się nudów, pilnować się Kazi Wąsowskiej. Ja też od razu biorę do niewoli pana Wokulskiego, odparła wdówka. Oho, szepnęła pani prezesowa, spojrzawszy przelotnie na gościa.
Panna Felicja zarumieniła się, nie wiadomo który już raz dzisiaj, i kazała Ochockiemu, żeby nalał jej wina. Nie, nie, wody proszę, poprawiła się. Ochocki spełnił zlecenie, trzęsąc przy tym głową i rozkładając ręce w sposób desperacki.